To urządzenie często pojawia się na lotniskach. Wykorzystuje specjalne fale, by sprawdzić, co kto ma pod ubraniem. Ktoś na ochotnika, Echo?
Dzisiaj nie przyszła.
No nic, to poróbcie ćwiczenia.
Ja chcę.
Co tam masz za śmieci?
To jest mój inhalator, zapasowy inhalator, lekarstwa na alergię, a to leki, które biorę na reakcję alergiczną na swoje lekarstwa.
Okej. <laughs> No to kto jeszcze? Derby. Może ty?
Nie, wolę nie.
O, daj spokój. Więcej promieniowania wchłaniasz, siedząc przed telewizorem. Chłopcze, czy ty wykradasz przedmioty z klasy?
Nie, ja to przyniosłem z domu.
Sorry za spóźnienie. Mieszkam teraz u ciotki w Oak Ridge i jest strasznie daleko stamtąd na piechotę.
Oak Ridge, to moja dzielnica. Ciekawe co nie, ciekawe co. Oak Ridge, ciekawe co nie. Znaczy tak, wracamy do lekcji. Echo, stań za tym ekranem.
Za jakim ekranem?
Derby!
Pa, jakie mam mięśnie brzucha!
Ach, Oak Ridge, <laughs> ciekawe, nie?
Co ciekawe.
Zostaje nam ten tydzień, będziemy bardzo blisko siebie. Spacery ze szkoły. Trochę się lepiej poznamy, przyjaźń, randki, potem miłość, rozstanie i znów miłość.
O, pan Young. Tydzień odrabiania kary po lekcjach.
Ale za co? To Derby wynosi sprzęt.
Ja w ogóle nie wiem, o czym on mówi.
Do rzeczy więc. To nie ty siedzisz w kozie, jesteś nauczycielem i pilnujesz krnąbrnych uczniów.
W tym tygodniu, ale ja muszę wracać o 3:00. Możemy to jakoś przełożyć?
Oczywiście. Żaden problem. Jeszcze jakieś życzenia? Może awansik, podwyżka, może masażystka dla całej klasy?
No, to może być. A masaż tajski czy klasyczny?
Nie dostaniecie masażystki. Jeśli chcesz mieć wolne popołudnia, to niech twoi uczniowie nie dostają kar.
O,
Ale to się raczej nie zdarza.
<laughs> świetnie.
Czuję napięcie w twych barkach. A wiesz, co by pomogło?
Masażystka nie!
Nie do wiary. Zostałem po lekcjach, a Echo wraca sobie do domu sama.
Do widzenia, Echo.
Do widzenia, panie Tete.
Czy słyszysz, jak smutek leje się z jej ust? Jej serce krzyczy za towarzyszem podróży. Podróży przez meandry kolcami i kurzem pokryte, zwane życiem.
Do widzenia, panie Tete.
W samotności się rodzimy i samotnie odchodzimy. I nie waż się nic powiedzieć.
Najgorsze jest to, że zostaje dziś tylko jedna osoba.
Kto?
A jak myślisz?
Wspaniale. Miejsce przy oknie. Ach. Największy ssak morski na 9 liter to będzie... O, dobra, już mam. Leszcz.
<clears throat> Slab, gadaj, jak się tu znalazłeś.
Więc jesteś troszeczkę za młody, ale co tam. Mama i tata bardzo, bardzo mocno się kochali. I czasami dorośli okazują sobie miłość...
Nie miałem na myśli świata! Chodzi o tę salę.
Kurczę, a chciałem posłuchać.
Co przeskrobałeś?
No, zaczęło się w alejce kujonów. Szedłem sobie... <clears throat> Prawie zapomniałem.
Nosisz w worku mini harfę?
Dokładnie. A worek w walizce. Niebieski z materiału. No nieważne.
Nienormalny.
Zaczęło się to w alejce kujonów.
A! Slab, mów, coś tu narobił.
Pobiłem swój rekord, oto co. Po lekcji u pana Younga wiem, że jak się opróżni im kieszenie z lekarstw i inhalatorów... Zgadza się, to o tobie, Fortran. Podaj łapę.
No to zaraz pobijesz kolejny swój rekord. Wiele dni odrabiania po lekcjach.
Haha, prawo serii! I tak właśnie pobiłem dwa rekordy jednego dnia.
No moje gratulacje!
No ale bez tych niskich by mi się nie udało. Ich zawsze da się wcisnąć.
Już wiem, przecież to takie proste.
Może dla ciebie, geniuszu, ale nie każdy wie, jak jest chata w Suahili.
Przecież ja tu nie mówię o krzyżówce, kibanda. Ja mówię o Slabie. Trzeba się postarać, żeby nie zostawał po lekcjach i będę mógł odprowadzać echo.
Niemożliwe, on zawsze będzie dostawał kary. Co rano chodzi alejką kujonów. Nawet ty nie rozwiążesz tego problemu.
Mówisz głupio. Bananowiec nie łamie się pod ciężarem swych bananów. Lub jak to mówią w Suahili, mgamba haushanera umkunge.
Już przestań się popisywać.
Wtorek.
Hej! Gdzie moje dzielne kujony?
Tylko dziś spotkanie z Chewbaccą.
Spokojnie, każdy dostanie swój autograf.
Kobieta!
Najwyraźniej pomyliłam salę. Na pewno nie przyszłam oglądać Czubaki, dzielnego wojownika rasy Łuki. W ogóle nie wiem, kto to jest.
Panie Slabiński, co pan kombinuje?
No właśnie nic. Słabo?
Super! Nie dostanie dziś kary.
Ach, który to klucz? Nie, ten jest od mojej drewnianej karocy.
Łapaj! Łapaj nieokrzesanego złodzieja siwych peruk!
Oddaj siwą perukę! Siedzisz dzisiaj swoje po lekcjach.
A! Nie!
O, Portland słynie z artystycznego wykrawania serów.
Miłego powrotu do domu, Echo.
Dziękuję, panie T. <laughs>
O, ładne. Panie T. Chociaż ja nie mam na sobie aż tyle biżuterii. Ale irokeza zapuszczę.
Sorry, stary, taki już twój los.
Łatwo się nie poddam, jutro też jest dzień.
Ale wiedz, w dzień, kiedy małpa musi zginąć, bardzo łatwo spaść z drzewa. Lub jak to mówią w Suahili, siku ya kufa ni animiti yote utolisa. Też słuchałem tych lekcji.
Środa.
Wow! Dziś też ich nie ma. Może jakaś kujonia grypa.
Spotkanie z Vaderem.
Wią, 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 wią. Tatuś przyszedł. To znaczy, I am your father.
Tak! Tak! I to jest początek końca imperatora! Tak! Tak! Czyli to jednak nie szatnia dziewczyn.
Gdzie ten klucz?
Dzień dobry, uczniowie. A, witam pani Bern.
Dzień dobry, młody łysielcze!
Jakoś tak?
Nie, to jest foxtrot. To jest Charleston. Ta, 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 ta. Wiesz, ilu panów tak oczarowałam?
Na przestrzeni wieków?
Ta, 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 ta. A gdzie to poszedł ten miły kawaler? Pewnie biedny wyruszył na wojnę.
No, połowa dnia i na razie nic nie przeskrobał.
O! Co to ma być?
To tofu.
No wiem, że fu. Nie będę jadł czegoś, co tak cuchnie.
No i po raz kolejny zostaje pan po lekcjach.
Nie!
To do jutra, dyrektorze.
Nie, mamusiu, ja nie chcę do wody. Takie silne fale, one mnie porwą.
Czwartek.
Zdrowiejcie, kujony.
Autografy chętnie podpiszę.
Spotkanie z Jodą.
20 dolców każdy. Moc trzeba zasilać.
Do kolejki, kujonie, bo skończysz w szybie wentylacyjnym. Cofnąć się!
Dzień dobry, pani Bern.
Lepisz ślipia w moją szynkę?
A, skąd? Ja bym nigdy, pani Bern...
Następnym razem lepiej się skradaj i wypoleruj glacę!
Au! Uważaj, marynarzu, krok w prawo miał być, nie w lewo po stopie!
Spokojnie, lalka. Tu nie chodzi o kroki perfekt. Można zakręcić nogi w warkocz, byle tyłkiem kręcić.
Och, znowu fu wstrętne.
Pizza dla pana Slabińskiego.
Chwila. Slabiński to przecież ja.
Niech to! Tatar! Znowu będę musiał jeść fu jedzenie.
2:58 i wszystko jest okej. Chyba się udało.
No to musisz czekać na echo.
Racja. Slab, co ty tu robisz? Nie masz dziś kary.
O. Dziś mam trochę inne plany.
O, dobrze pan wygląda, panie dyrektorze.
Dzięki, Echo. To dzięki nowej, szarej marynarce. Noszę ją tylko wtedy, kiedy na pewno nie będzie padać. Ty! Do karnej sali marsz!
Już tu jestem. <laughs>
Nie!
Piątek. Czy ktoś ich widział? Nagroda.
Piosenki jednak nie kłamią. Docenisz to, jak to stracisz?
Spotkanie z księżniczką.
Pomóż mi, Obi-Wan Kenobi. Jedyna ma nadzieja.
Czy my się na pewno spotykamy z oryginalną obsadą?
Bip, bap, bu.
Więcej na ciebie nie będę czekała w porcie, Gamoniu! Widziałam, jak piłeś whisky z tamtą kocicą z winiarni.
Sok jabłkowy. Po prostu gadaliśmy. Hej, lalki. Tańczycie?
Dzień dobry pani, na pewno na nic nie patrzę.
Ale chciałbyś, co?
Gdzie nasza pizza?
No właśnie. Nie chcemy chyba tych stołówkowych blfocin.
Sorry za spóźnionko. Dzisiaj robię za dwóch. Abdullah chory. Znowu. Już dostarczyłem. A teraz kasa za pizzę.
Nie ma mowy. 31 minut.
I znów się widzimy o 3:00, co?
Tak, dokładnie. To jest 3:12.
O, nowy zegarek.
To nie zegarek. To bardzo precyzyjny czasomierz. Ma barometr, termometr i kilometr. Czyli wagę. Ważę mamie orzechy do ciast. Tak istny cud techniki. Tylko ta wodoszczelność to lipa. Zwykły chwyt reklamowy. Elegancja.
Udało się! Slap nie zostaje po lekcjach, ma wolne!
A skąd tu ci malarze?
Ciao, signora!
Dzień dobry.
Hej, Echo!
No. Adam?
Może wrócimy razem do domu, ten sam kierunek? Oak Ridge, ciekawe, nie?
No, bardzo chętnie. Cały długi tydzień wracałam do domu sama. <laughs>
Ciężkie to. O!
O! O nie!
Mi spiace, non parlavo po waszemu.
Derby? Brawo, młodzieńcze, zostajesz po lekcjach!
Nie!
Ach. Wow! Pierwszy raz tak wcześnie wychodzę. Tyle czasu, nie wiem, co robić.
Wrócimy razem do domu?
Pewnie. Doskonała myśl.
Okej, tylko szybko. Maraton Gwiezdnych Wojen na czwórce.
Gwiezdne wojny?
Co ty? Tylko mi nie opowiadaj, że nigdy nie oglądałeś. Musisz do mnie przyjść. Obejrzymy sobie całość. Chcesz?
Okej.
<laughs>
To jakiś okrutny żart.
Uuu, połącz kropki.